Szybka odpowiedź Realu, bo mamy Mbappé z lewej strony na jego ulubionej pozycji, Viniciusa w środku, Mbappé, Mbappé, ładne wejście, strzał, no i proszę bardzo.
Studia.
W tym momencie pokazują gracze Celti, że stracili bramkę, a że sędzia nie reagował wcześniej na tę sytuację i według ich przekonania faul Lunina.
Zobaczymy. Ale to by było, takie sytuacje rzadko się zdarzają. Jeżeli VAR był na tym spotkaniu i by ocenił, że było przewinienie, to będą musieli wrócić i jeszcze
Jest na tym spotkaniu VAR, zobaczymy tak. Na razie 37. minuta Mbappé.
wyobraźcie sobie Państwo, że gdyby, oczywiście myśmy tamtej powtórki Państwo też jeszcze nie widzieli, ale gdyby się okazało, że tam był faul, to ten gol by był anulowany i jeszcze rzut karny dla Celty w drugą stronę. Takie są teraz dzisiaj przepisy, ale zobaczymy, czy...
Ale popatrzmy, no właśnie, tutaj dobre wejście
No to jest trudne zadanie. Ja nie wiem tutaj, powiem szczerze, czy, bo na pewno Łunin tej piłki nie wybił spod nóg.
Edberga. Z tego ujęcia kamery nie jest to widoczne zbyt dokładnie.
Ale to jest ciekawa sytuacja, naprawdę tutaj popatrzmy. I to, co Real mówiliśmy, Darek, wcześniej na początku, z czego, co lubi.
Czekaj.
Lubi kontrę, lubi szybką grę. To, co się nie udało wcześniej Mbappé, teraz pokazał z większą swobodą, ale już na lewą nogę, z uderzeniem strzał. No nie do obrony, ale to jest sytuacja no mega tutaj ciekawa, kontrowersyjna na pewno, bo wszyscy na pewno, a kibice bardzo celne groźne uderzenie. Popatrzmy na tą akcję.
Nie ma tam spalonego. Diaz do Viniciusa. Vinicius i 2-0. Pytanie, czy nie było spalonego, ale myślę, że chyba nie. No Vini wreszcie, wreszcie, bo czekał na swoją bramkę od grudnia. Nie będzie grał w najbliższym ligowym meczu, podwyższa na 2-0. Cały Real w kontrze, w tym, co lubi, w czym jest naprawdę bardzo dobry.
Nie ma tutaj żadnych wątpliwości, jeżeli chodzi o tą akcję. Otworzył tym podaniem Mbappé do Brahimiego Diaza i ten zagrał do Viniciusa. Z kolei widzieliśmy wszystko, kiedy jest zagrane w tempo, na czystą pozycję. Popatrzmy tutaj. No nie ma tutaj z tej pozycji, oczywiście raczej nie, bo Sereira był tutaj zawodnikiem, wydaje się, ostatnim w Celcie. Bez przyjęcia, w straconych dwóch spotkaniach przeciwko Barcelonie, to boli.
To boli.
No zespół, który
Oj, teraz błąd, zobaczmy, czy Celta to wykorzysta. Jest szansa i okazja i jest gol. No więc teraz może się zacząć.
teraz może się, na pewno się zacznie, to co żeśmy powiedzieli, że dobrze było jakkolwiek, aby ten gol padł.
600 kibiców Celty, no i Marcos Alonso.
Coś nieprawdopodobnego. No tym razem sędzia tutaj zachował się jak należy. Popatrzmy.
2-2, aha, 30 minut dodatkowe. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, <laughs> tak można powiedzieć. Gwizdali kibice i teraz radość kibiców Celty Vigo.
Szok, szok.
Tak to jest, jak lekceważysz rywala, jak go nie doceniasz, jak nie chcesz włożyć troszkę więcej wysiłku w spotkanie. Giller.
Z partnerami, z Vasquezem, Güler. Teraz jest szansa i okazja i piękna, piękna bramka. Będzie kartka, no ale radość musi być gdzieś nagrodzona, prawda? Albo uwypuklona, jak się strzela takiego pięknego gola.
Endrick.
Endrick, tak, Endrick.
Fantastyczne uderzenie, no precyzja, no strzał nie do wyjęcia.
Lewa noga.
A ten, który wszedł również w drugiej części, ale też Arda Güler, to od niego tą piłkę Endrick dostał.
Nie tak dawno.
Nie zastanawiał się tak naprawdę zbyt dużo.
Tutaj jest Vasquez, tutaj jest Güler, tutaj jest Endrick i tutaj jest jego strzał. Tym razem jak po sznurku. I mówiłem przed momentem, że potrzeba takiej iskry, <laughs> która da pewność drużynie Realu, czyli pewność psychiczną, no bo oczywiście Celta spróbuje, Celta zaryzykuje.
Jeszcze delikatnie Mori.
Na bardzo istotny moment, kiedy prowadzili 2-0, publiczność Estadio Santiago Bernabeu i mamy 4. Ależ piękny gol.
No to wynagrodził.
Zareagowała.
Teraz troszeczkę, no Valverde, to mówiliśmy też o tym, że to jest piłkarz, na którego Real może liczyć, jeżeli chodzi o możliwość oddania.
No tak, Valverde, ale zasłużył na to, zasłużył, tak. <laughs> Ale radość. Ale mówiłem tak, masz potencjał, masz możliwości, wykorzystaj to, prawda?
Piękny gol, piękny gol.
Śliczna bramka, śliczna. Ona już jest po meczu, ale wrócę do tego, o czym mówiłeś. Publiczność chciała zmusić Real tymi gwizdami. Panowie, zaangażujcie się, zagrajcie do końca. Macie 2-0, strzelcie na 3-0, może na 4 skończcie. Teraz pocelebrujmy z Valverde jego radość, ale przede wszystkim przepiękną bramkę. Raul.
Tak, Tchouaméni zgrał piłkę troszeczkę jeszcze dalej od pola karnego, a ten, który często korzysta z tego uderzenia swojego, nie zawsze oczywiście tak precyzyjnie, pięknie.
Wygrany pojedynek, tak. Tutaj nie miał nic do powiedzenia bramkarz Celta. Rozwinął się, zrobił postępy. Nie chce odchodzić, chociaż kuszony jest przez los. A, jak ładnie, jak ładnie. No Endrick. Mamy 6. Wspomniałem o Gülerze kuszonym przez inne kluby, żeby odszedł, a nie, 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 ja się uczę, ja się rozwijam. A tutaj Endrick, który też będzie się uczył i rozwijał, prawda?
Dobrze, że tu przytrzymali go, że koszulki nie ściąga.
Ha, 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 teraz już nie, bo już jedną żółtą ma.
Bo
Albo w głowie sobie zakodował, teraz nie ściągam. Albo może słyszał twój komentarz. <laughs> Ale ładnie to zrobił, ładnie to zrobił.
Świetnie, intuicyjnie, świetnie tutaj. No jak taki no, spryciarz napastnik.
No tak, ale czy potrzeba było 30 dodatkowych minut? Dla nas tak, miło, fajnie, oglądało się mimo późnej pory.